Cześć, jesteśmy na Rajdzie Śląska, przed nami pierwszy dzień, pierwsza pętla, już 4 minuty przed dziewiątą udamy się na pierwszy PKC, no i można powiedzieć, wszystko się w dniu dzisiejszym rozpocznie. Jesteśmy po wczorajszym dniu zapoznania, odcinki wymagające. Będzie co robić, myślę, że będzie szybko. Kibice będą zadowoleni z oglądania nas i nie tylko nas, także szykuje się naprawdę ciekawy dzień.
A jak co, chciałbym podziękować organizatorowi. Przygotował mega fajne odcinki, mega fajne próby. Pogoda, jak widać, dopisuje, także liczymy na mocno kibicowanie. I co, obyśmy byli szczęśliwi na mecie. Dziękuję.
Chciałem tylko podziękować, że w dniu dzisiejszym jest z nami nasz partner, który nas wspiera w naszych startach, czyli firma Mell Professional, wyposażenie warsztatów, za co bardzo serdecznie dziękujemy z tego miejsca i postaramy się przywieźć dla nich jak najlepszy wynik.
Celuj mostek, rajdową. 60, lewy 2 płyty, do prawy 2 otwiera, nie ciąć. 60, prawy 2, nie ciąć. 80 prostuj. I mamy lewy 4 krótki, otwiera tyłem, prawy 2 nie ciąć. I mamy 80 prostuj, lewy 4 krótki, otwiera, nie ciąć. 40, lewy 4 krótki przez szczyt, otwiera, 80. I mamy na końcu prawy 5 przez szczyt, otwiera, przyciąć.
No niestety w tym roku nie udało nam się ukończyć rajdu Śląska, nie zobaczycie nas na mecie, dopadła nas awaria. W zasadzie już po odcinku ukończyliśmy odcinek Jasienica i podążając dojazdówką już na stadion zaczął wydobywać się dym spod maski, więc nie ryzykowaliśmy jakimiś wielkimi tutaj stratami. Pojawił się ogień, musieliśmy ugasić i czekamy w zasadzie na serwis. Takie rzeczy też się w rajdach zdarzają, to jest sport, to jest rywalizacja, więc co najważniejsze, humory mimo tego dopisują. Myślę, że w przyszłym roku pojawimy się ponownie na rajdzie Śląska, no bo jest to jakby nasz domowy rajd, który uwielbiamy. Co roku był dla nas bardzo szczęśliwy, w tym roku się karta odwróciła, ale nie poddajemy się.
No tym bardziej szkoda tej awarii, że byliśmy w kontakcie z Michałem. Przygotowaliśmy się na drugą pętlę, że stoczymy bój o to jednak pierwsze, drugie miejsce, no ale niestety są siły wyższe, no i jedna nas dzisiaj dopadła, także przykro nam.
I pokonała.
Zostajemy. Dziękuję.
Do zobaczenia.